Co się dzieje, gdy kobieta, wyśmiewana przez własną rodzinę za zabawę w biznes, nagle przejmuje ich domy jako legalny właściciel? To, co wydarzyło się potem, sprawiło, że każdy z nich musiał przełknąć dumę. Bez popitki. Pamiętam dokładnie ten dzień. Było parno, duszno, a powietrze miało zapach smażonego kurczaka i niespełnionych oczekiwań. Nie wiem, co mnie podkusiło, żeby znowu siedzieć przy kuchennym stole mojej siostry Sandry. Może to przez to, że po rozwodzie nie miałam gdzie się podziać. A może, po cichu, jeszcze łudziłam się, że gdzieś tam pod warstwą pasywnej agresji wciąż siedzi rodzina. Taka, co zapyta, jak się czuje. Taka, co nie skwituje wszystkiego ironicznym „świetnie ci idzie”, tylko dlatego, że nie pracuje w korporacji. Przysięgam, Amy, zaczęła Sandra, opierając się o blat, jakby była królową tej swojej kuchni z Ikei. Gdybyś włożyła tyle energii w szukanie prawdziwej pracy, co w te świeczki. Może wreszcie przestałabyś siedzieć na naszej kanapie. Uśmiechnęła się słodko, jakby właśnie podała mi przepyszną herbatkę, a nie metaforycznego kopa w brzuch. Świeczki. Ona zawsze mówiła to słowo tak, jakby to był dowcip, jakby sama ich idea była komiczna. A dla mnie to była praca. Prawdziwa. Mój sklepik online z ręcznie robionymi świecami. Zaczęłam trzy miesiące wcześniej. Aromaty, naturalne woski, proste etykiety. Siedziałam po nocach, ręce miałam spękane od parafiny i olejków, ale byłam dumna, dopóki nie odezwała się rodzina. No dobra, do rozmowy włączył się mój brat, Paul. Pytanie za sto punktów. Ile już zarobiłaś? Tak szczerze, bo jeśli mniej niż minimum krajowe, to może lepiej idź do Biedronki. Czterdzieści jeden zamówień w zeszłym tygodniu. Odpowiedziałam cicho. Zbyt cicho. Popełniłam błąd. Oni to wyczuli. Czterdzieści jeden? Sandra aż parsknęła. No to sorry, muszę cię teraz inaczej traktować. Proszę państwa, tu siedzi prezeska świeczkowa królowa. Matka z salonu tylko chrząknęła. Udawała, że nie słyszy, ale znałam ten dźwięk. To był chrząknięty osąd. Ojciec jak zwykle nawet nie spojrzał z nad swojego meczu. Mamo, odezwałam się. Ty zawsze mówiłaś, że mam talent artystyczny, że umiem tworzyć klimat. Tak, ale wtedy miałaś dwanaście lat. Westchnęła. Czas dorosnąć. Klimatem nie zapłacisz rachunków. Tego wieczoru zeszłam do piwnicy, gdzie rozłożyli mi polowe łóżko. Oczywiście tymczasowo, jak twierdzili. Tymczasowo już od pięciu miesięcy. Na regałach obok leżały moje zapakowane świece, każda owinięta w ręcznie robiony papier z naklejką, którą sama projektowałam. Pachniały lawendą, bergamotką, wanilią.
Ale dla nich to był tylko zapach porażki. Spojrzałam na stare lustro zawieszone przy rurze od centralnego ogrzewania. Czy ty w ogóle jesteś coś warta? Zapytałam sama siebie. I nie miałam pojęcia, co odpowiedzieć. Następnego dnia poszłam na pocztę z kartonem paczek. Nie miałam samochodu. Paul pożyczył moją Toyotę, bo jego się zepsuła. I teraz jakoś się tak przyjęło, że to jego. W deszczu, z plecakiem i pudłem większym niż ja, szłam dwa kilometry. Każdy krok bolał. Nie fizycznie. Po prostu bolał. I wtedy stało się coś dziwnego. Przepraszam, te paczki pachną? Zapytała kobieta w kolejce, mniej więcej w moim wieku, z delikatnym uśmiechem. Miała na sobie fartuch z logiem jakiejś kawiarni. To moje świece, odpowiedziałam, ręcznie robione, sklep online. A mogłabym dostać wizytówkę? Prowadzę kawiarnię. Szukamy czegoś oryginalnego. Dałam jej kartkę. Ręce mi się trzęsły, nie z zimna. Po wyjściu z poczty usiadłam na murku i płakałam. Nie przez upokorzenie. Przez to, że ktoś, obcy człowiek, zobaczył wartość w tym, co robię. Tego wieczoru znowu była rodzinna kolacja. Paul opowiadał o nowym kliencie z branży logistycznej. Sandra o konferencji prawniczej. Ja, nieśmiało, wspomniałam o tej kobiecie z kawiarni. O tym, że może będą chcieli zamówić coś do ich lokalu. Do łazienki? Rzucił Paul. Albo na zaplecze, gdzie śmierdzi z kanalizacji, dodała Sandra. Nawet ojciec się uśmiechnął, ale nie do mnie, do ich dowcipów. I wtedy poczułam coś nowego. Nie smutek, nie rozczarowanie, coś gorzkiego, jak zimna kawa z resztką popiołu. I wiedziałam, to nie był przypadek. Ta pogarda, ona była systemowa, rodzinna, wbudowana w nasze D N A. Późnym wieczorem, kiedy wszyscy poszli spać, dostałam maila. Zamówienie pięćdziesiąt siedem świec. Do kawiarni Willow Street Coffee House. Patrzyłam na ekran z dłonią na ustach. W oczach miałam łzy, ale nie te słabe, te inne. Te, które pojawiają się, kiedy przez sekundę czujesz, że może... Może jednak nie jesteś przegraną. Ale to był tylko jeden wieczór. Następnego dnia znowu mnie nazwą obciążeniem. To, co wydarzyło się dalej, zmieniło wszystko. Nie chcesz tego przegapić. Druga część pokaże ci, co naprawdę znaczy być niewidzialnym wśród własnej rodziny. Gdyby istniał jakiś ranking najbardziej upokarzających momentów w moim życiu, to niedzielny obiad u rodziców wszedłby do ścisłej czołówki. I to nie dlatego, że ziemniaki były suche, a kurczak przypalony. Nie.
Powodem była atmosfera. Lepka jak tania świeca z supermarketu, której zapach udaje lawendę, ale wali detergentem. Rodzina znowu zebrała się przy stole. Ja, z nowym zamówieniem w kieszeni, z błyskiem nadziei, którego nie odważyłam się jeszcze nikomu pokazać. A oni z tym samym wzrokiem, którym patrzy się na niedopieczone ciasto, rozczarowanym, zmieszanym i trochę zażenowanym. Amy, nie zrozum mnie źle, zaczęła Sandra, nakładając sobie z gracją brokuły. Ale jeśli naprawdę myślisz, że możesz utrzymać się ze sprzedaży świec, to znaczy, że coś ci się pomyliło. Ja cię kocham, ale trzeba być realistką. Realistką. To słowo było jak pałka, używane do bicia marzeń. Paul spojrzał na mnie, jakby był moim doradcą finansowym, chociaż ledwo radził sobie z płaceniem alimentów. Po prostu przelicz to sobie. Koszt produkcji, czas, wysyłka. Nawet jeśli sprzedajesz je po trzydziestu złotych, ile ci zostaje? Dziesięć? I co? Z tego chcesz opłacić ZUS? Zamiast odpowiedzieć, spojrzałam na matkę. Może szukałam wsparcia. Może łudziłam się, że zauważy, jak mnie to rani. Ale ona tylko zsunęła serwetkę na kolana i powiedziała: My się tylko martwimy, Amy. Nie chcemy, żebyś całe życie goniła za czymś, czego nie ma. Wieczorem zamknięta w piwnicy, której grzyb zaczynał być moim współlokatorem, napisałam maila do Laury, właścicielki kawiarni. Dziękuję za zamówienie. Paczki wyjdą we wtorek. Od razu przyszła odpowiedź. Amy, twoje świece są przepiękne. Klienci pytają o nie codziennie. Będziemy potrzebować więcej. Więcej. Te słowo było jak haust świeżego powietrza po dniu spędzonym w dusznym pokoju, pełnym sarkazmu i domyślnego rozczarowania. Następnego dnia mama poprosiła mnie, żebym zajęła się obiadem. Bo Sandra pracuje, a ty jesteś w domu, prawda? No jasne, że jestem. Przecież nie mam prawdziwej pracy. Gotowanie zupy pomidorowej i sprzątanie po trójce dorosłych ludzi z wyższym ego niż I Q to teraz mój zakres obowiązków. W połowie gotowania zadzwonił telefon. Numer nieznany. Dzień dobry. Czy rozmawiam z właścicielką Amy Light Company? Zapytał kobiecy głos z lekkim południowym akcentem. Zamarłam. Moje serce podskoczyło jak pomidor wrzucony do wrzątku. Tak, to ja. Nazywam się Margot Williams. Prowadzę butik z prezentami w Chicago. Laura pokazała mi pani świecę. Chciałabym nawiązać współpracę. Stałe dostawy. Minimum pięćdziesiąt sztuk miesięcznie. Nie odpowiedziałam od razu. Bo jak tu odpowiedzieć, kiedy próbujesz nie upuścić łyżki do zupy ze wzruszenia? Wieczorem znowu był spontaniczny apel rodzinny. Ojciec, niczym generał po przegranej bitwie, zażądał poważnej rozmowy.
Amy, nie możemy tak dalej żyć, powiedział, poprawiając okulary. Mieszkasz u nas, używasz naszej wody, prądu, internetu. Nie chcemy cię wyrzucać, ale musisz się ogarnąć. Nie jestem pasożytem, odpowiedziałam. Nie mówimy, że jesteś, ale tak to wygląda. Przestańmy się oszukiwać. Paul wtrącił. Po prostu poszukaj normalnej roboty, choćby na recepcji. Będziesz miała stałą wypłatę. I ludzie przestaną się z ciebie śmiać. Kto się śmieje? Zapytałam. Wy? Cisza. I wtedy zrozumiałam, tak oni się śmieją. Zawsze się śmiali. Za każdym razem, gdy próbowałam czegoś innego. Kiedy studiowałam psychologię. Kto ci za to zapłaci? Kiedy pracowałam jako asystentka fotografa. Zrób sobie lepiej zdjęcie do C V. Teraz świecę. Znowu dowcip. Tego wieczoru położyłam się wcześnie, ale nie spałam, nie mogłam. W głowie krążyła tylko jedna myśl. Czy ja naprawdę przez całe życie pozwalałam ludziom mówić mi, kim jestem? I jeśli tak, dlaczego? Rano, zanim słońce zdążyło się przeciągnąć po niebie, byłam już na mieście. Spotkanie z Laurą. Chciała pokazać mi nową ekspozycję świec. Wchodząc do jej kawiarni, poczułam coś, czego nie czułam od lat. Szacunek. Amy, klienci są zachwyceni. Mam już zamówienie od sąsiedniej cukierni. Dajesz radę, naprawdę. Powiedziała to tak naturalnie, bez grama ironii. Wróciłam do domu i zastałam Sandrę w mojej piwnicznej rezydencji. Hej, potrzebuję znowu twojej Toyoty, rzuciła. Umówiłam się z klientem w centrum. To nie twoja toj. Zaczęłam. Wiem, wiem, nie twoja, nie moja, wspólna, bla, bla, bla. Daj kluczyki, później pogadamy. I wtedy nie dałam. Nie, potrzebuję jej do mojego biznesu. Sandra spojrzała, jakbym właśnie powiedziała, że lecę na księżyc. Twój co? Biznes. Mam spotkania, zamówienia, terminy. Patrzyła na mnie przez chwilę. Potem wybuchła śmiechem. Naprawdę się w to wkręciłaś. No dobra, niech ci będzie. Ale jak tylko coś ci nie wypali, pamiętaj, kto cię ostrzegał. Oczywiście. Ostrzeżenie. Przypomnienie, że jak się potknę, to będzie... A nie mówiłam? W nocy spakowałam kolejną partię zamówień. Nie do jednej kawiarni, nie do dwóch. Pięć nowych miejsc. Wszystkie przez polecenia. Bo ludzie zaczęli mówić o moich świecach. Bo ktoś gdzieś poczuł zapach i zapytał, skąd to masz? Nie miałam odpowiedzi na pytanie, dlaczego teraz. Dlaczego akurat teraz świat postanowił mi rzucić koło ratunkowe? Ale jedno wiedziałam na pewno. Nie powiem im jeszcze nic. Nie dam im tej satysfakcji. Jeszcze nie teraz. To jest kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, jest właśnie tutaj. Zostań ze mną. W trzeciej części zobaczysz, co się dzieje, kiedy niewidzialna kobieta przestaje być cicha.
Powiem ci coś, co długo trzymałam tylko dla siebie. Najwięcej odwagi w życiu potrzeba nie do tego, by zacząć coś nowego. Nie. Najwięcej odwagi trzeba, żeby nie przestać, kiedy wszyscy patrzą ci w oczy i pytają, po co ty to robisz? I ja właśnie wtedy nie przestałam. Od czasu rozmowy z Margot z Chicago wszystko przyspieszyło. Nie było już świeczek dla relaksu. To był biznes. Z klientami, z harmonogramem, z logistyką, której moja rodzina i tak by nie zrozumiała. W ciągu dwóch miesięcy zaczęłam produkować cztery razy więcej niż wcześniej. Wynajęłam maleńkie pomieszczenie, dawny magazyn koło stacji benzynowej i urządziłam tam mini warsztat. Pracowałam tam od rana do nocy. Zmęczenie? Jasne. Ale pierwszy raz w życiu miałam to zmęczenie, które się opłacało. Pewnego dnia wpadła do mnie Sandra. Oczywiście nie po to, by zapytać, jak się mam. Jej samochód nie odpalił i potrzebowała mojej Toyoty. Klasyka. Ale tym razem coś było inaczej. Zauważyła zapach. Bergamotka z jaśminem. Jej ulubione połączenie. To twoje? Zapytała zaskakująco łagodnym tonem. Tak. Kolekcja wiosenna obietnica. Limitowana seria dla butiku w Bostonie. Bostonie? Powtórzyła. Naprawdę? Skinęłam głową i po raz pierwszy zobaczyłam szacunek w jej oczach. Może nie pełny, może nie szczery, ale był. Odebrała kluczyki, ale zanim wyszła, powiedziała: wiesz, nie wiedziałam, że to aż tak poważne. To był moment. Króciutki błysk świadomości, że coś się przesuwa. Ale rodzinna niedziela oczywiście nie mogła obejść się bez sceny. Amy, ojciec ma dla ciebie propozycję. Zaczęła matka z dumą, jakby ogłaszała zaręczyny. Ojciec chrząknął, wstał, poprawił pasek i powiedział: Mamy znajomego, który szuka pracownika biurowego. Wypłata na czas, pakiet socjalny. Pracujesz, zarabiasz, nikt się nie śmieje. Nikt. Oprócz was? Cisza. Jedna z tych gęstych, co siadają na ramieniu, jak betonowy worek. Nie chcę, powiedziałam stanowczo. Mam własną firmę, zarabiam. Mam klientów w kilku stanach. Klientów? Ty? Paul niemal się zakrztusił. Chyba koleżanki z Facebooka. I wtedy coś we mnie pękło. Nie krzyczałam, nie rzucałam talerzami. Zrobiłam coś gorszego. Wyjęłam laptopa. Otworzyłam dashboard zamówień, obróciłam ekran. Na monitorze widniały liczby. Przychód ostatnich trzydziestu dni. dwanaście czterysta osiemdziesiąt dolarów zamówienia. trzysta dwanaście klienci z ośmiu stanów. Paul zamilkł. Ojciec zbladł. Matka spojrzała na mnie jak na obcego człowieka. Tylko Sandra zerknęła na ekran i powiedziała cicho. Nieźle. Ale ja nie szukałam nieźle. Szukałam przeprosin. I ich nie dostałam. Wróciłam do mojego warsztatu. Tam było cicho. Tam nikt nie tłumaczył mi, że nie jestem wystarczająca. I właśnie tam, w ciszy, zadzwonił telefon. Dzień dobry, Amy, mówi Karen z sieci hoteli Lake i Grove. Mamy siedem lokalizacji. Laura i Margo nas poleciły. Chcielibyśmy złożyć duże zamówienie. Stałe dostawy, marka partnerska, siedem hoteli, siedem. Nie odpowiedziałam od razu. Tylko uśmiechnęłam się do siebie i powiedziałam: brzmi jak coś, co mogę obsłużyć. Kiedy możemy się spotkać? Tego samego wieczora wróciłam do domu rodziców. Jeszcze tam mieszkałam, choć już planowałam coś większego. Znalazłam Sandrę w kuchni. Siedziała w ciszy. Masz chwilę? Zapytała. Mhm. Wiesz, chyba ci zazdrościłam. Nie świec, tylko tej odwagi, że mimo wszystkiego nie przestałaś, że się nie poddałaś, kiedy my wszyscy już cię skreśliliśmy. Nie odpowiedziałam, bo nie wiedziałam, czy to prawdziwe, czy tylko chwilowe. Ale to było coś. Kilkanaście dni później przyszło zawiadomienie. Rodzice nie będą w stanie spłacać kredytu hipotecznego. Paul, jak zwykle, nie miał jak pomóc. Sandra wykręciła się inflacją i niepewnością rynku. I wtedy, po raz pierwszy, matka zwróciła się do mnie. Z błaganiem, z cichą prośbą. Amy, może znasz kogoś, kto byłby zainteresowany kupnem, żebyśmy nie stracili wszystkiego. Znałam. Bardzo dobrze, ale nie odpowiedziałam. Jeszcze nie. Jeszcze nie teraz. To nie koniec. Ostatnia część pokaże ci, co się dzieje, kiedy niepotrzebna kobieta przejmuje kontrolę. Nie przegap. W finale wszystkie maski spadną. Jeśli kiedykolwiek usłyszysz, że czas leczy rany, nie wiesz. Czas nie leczy niczego. Czas tylko daje ci miejsce, by zbudować coś, co sprawi, że rany będą wyglądały jak blizny zwycięzcy. Rok po tym, jak usłyszałam od własnego brata, że mogę co najwyżej pachnieć porażką, siedziałam w biurze mojego prawnika, podpisując dokumenty. Na stole leżały trzy teczki. Dom Sandry, dom Paula, dom moich rodziców. Każdy z nich oficjalnie wystawiony na sprzedaż. Każdy z nich z kredytem nie do spłacenia. Każdy z nich przejęty przez kogoś, kogo kiedyś nazywali bezużyteczną frajerką z pachnącym hobby.
Tylko że teraz hobby miało nazwę prawną, zarejestrowaną markę, pięciu pracowników i roczne przychody sześciocyfrowe. I tak, teraz to ja była tym kimś. Ale zanim do tego doszło, jeszcze musieliśmy zagrać ostatni akt tej rodzinnej telenoweli. Rodzice zadzwonili z pilną prośbą o rozmowę. Nie zdziwiłam się. Kiedy pieniądze znikają, duma jakoś szybciej się kruszy. Usiedliśmy przy tym samym kuchennym stole, przy którym rok temu Sandra nazwała mnie królową świec z kartonu. Tym razem było cicho. Bez ironii, bez sarkazmu. Może dlatego, że to nie ja przyszłam po coś. To oni przyszli. Amy, wiemy, że... że się między nami nie układało najlepiej, zaczął ojciec. Ale w tej sytuacji może byłabyś w stanie pomóc. Choćby z ratą. Albo z prawnikiem. Spróbujemy ci to wszystko oddać, dodała matka. Po trochu, albo chociaż będziesz miała gdzie przychodzić. To przecież twój dom, mój dom, ten, w którym byłam tylko tolerowaną lokatorką z piwnicy. Ten, w którym każda moja próba samodzielności kończyła się rodzinnym pokazem sarkazmu. Ten, gdzie moje marzenia zawsze były oceniane pod kątem, czy da się z nich żyć? Spojrzałam na nich i powiedziałam, nie chcę was wyrzucać, naprawdę, ale dom jest teraz mój i zasady też. Paul próbował udawać, że wszystko pod kontrolą. Zadzwonił do mnie z tym swoim zawodowym tonem. Słuchaj, wiem, że kupiłaś nieruchomość. Gratuluję, fajny ruch, ale to czysty przypadek, że to mój dom, prawda? Nie, odpowiedziałam. Nie przypadek. Więc co, chcesz mi dać nauczkę? Nie, ja po prostu inwestuję w nieruchomości, a twój kredyt był najłatwiejszy do przejęcia. Paul milczał i chyba dopiero wtedy zrozumiał, że ta bezużyteczna siostra od świeczek właśnie została jego nową właścicielką. Z Sandrą było inaczej. Przyszła do mojego warsztatu osobiście. Bez makijażu, bez filtra z social mediów. Po prostu człowiek w panice. Amy, zaczęła. Ja wiem, że byłam dla ciebie okropna, że mówiłam rzeczy, których nie powinnam, ale jeśli naprawdę zamierzasz przejąć ten dom, to mogę go wynajmować albo wykupić później. Daj mi trochę czasu. Spojrzałam na nią i przez moment miałam ochotę się odezwać. Nie musisz nic płacić, możesz zostać. Ale potem przypomniałam sobie, jak śmiała się, kiedy mówiłam o swoim pierwszym zamówieniu.
Jak nazywała mnie pasożytem, który żeruje na rodzinie. Jak zabierała mi auto i rzucała hasła o zabawie w biznes. Więc tylko powiedziałam, czynsz miesięczny, tyle a tyle, umowa na pół roku. Po tym czasie nowa stawka, komercyjna. Nie była zła, była zszokowana, bo po raz pierwszy w naszym życiu to ona potrzebowała czegoś ode mnie. I nie mogła tego zamaskować uśmiechem. Minął tydzień. Siedziałam w swoim biurze. Nowym, jasnym, urządzonym dokładnie tak, jak chciałam. Na ścianie wisiała mapa z pinezkami. Wszystkie miejsca, do których dotarły moje świece. Dwadzieścia dziewięć stanów, setki klientów. Nazwisko Amy Clark. Firma Amy Light Company. Spojrzałam na ekran. Nowe powiadomienie. Propozycja franczyzy Vancouver, Toronto, Montreal. Uśmiechnęłam się. Nie dlatego, że w końcu odniosłam sukces, ale dlatego, że nikt już nie śmiał się, gdy mówiłam o świecach. A jeśli śmiali się teraz, to raczej z siebie. Zadzwonił telefon. Matka. Amy, jesteśmy ci wdzięczni, nawet jeśli nie zawsze to okazujemy. I przepraszamy. Nie odpowiedziałam od razu, bo wiesz co? Nie każda bajka kończy się żyli długo i szczęśliwie. Czasem kończy się tak, że ta, której nikt nie wierzył, kupuje domy tych, którzy ją odrzucili. I wie, że nie musi niczego więcej udowadniać. To koniec tej historii, ale dla Amy to dopiero początek, bo kiedy raz nauczysz się, że nie musisz czekać na cud, sam nim się stajesz.